Zyskaliśmy klejnot, teraz tylko poszukać jakiegoś domku lub obozu. Dobra, znaleźliśmy domek, teraz tylko zaparkujmy. Dobra, już zaparkowaliśmy, teraz się obejrzmy. Zdajmy klejnot w bezpieczne miejsce. Dobra, klejnot zabezpieczony.
Igor?
Dobra, zobaczmy, czy tu bezpiecznie. Dobra, jest bezpiecznie. Teraz czas na sprzątanie. Ale tu ciepło. Dobra, już posprzątane.
Okolice.
Dobra, teraz chodźmy pozwiedzać okolice. Oczywiście autem. O nie, coś tam jest. Jest, chodźmy to zobaczyć. Dobra, już zaraz będziemy. Już jesteśmy.
Pomocy, pomocy!
Już idę cię uratować. A masz. Tak.
Dzięki za ratunek. W zamian masz mojego pająka i wszystkie rzeczy, które tu leżą.
Wszystko dobrze?
Tak. To ja uciekam.
Dobra, to teraz czas na jedzenie. Dobra, spróbujmy wziąć od szkieleta czapkę. Dobra, teraz pojedźmy do domu. Dobra, już w domu, teraz tylko zaparkujmy. Dobra, już zaparkowaliśmy. W sytuacji klejnot został schowany do sejfu. I ulepszmy domek oraz się zabezpieczmy. Znaleźliśmy trochę materiałów. Trochę się zmęczyłem. Już prawie skończyliśmy. Dobra, zamontowaliśmy kolczatki. No i okno.